Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego wyniku, z dzisiejszej postawy moich zawodniczek. Chcieliśmy za wszelką cenę wygrać z Toruniem i to tak jak najwyższym wynikiem. To się po części udało. Na pewno ten mecz był bardzo nerwowy, ponieważ pierwsze spotkanie u siebie, troszkę przyszło kibiców. Każdy oczekiwał i oczekuje od nas w tym sezonie lepszej gry. Dlatego była niepewność, chociaż wyniki na turniejach wskazywały, że może być właśnie lepiej. No i dzisiaj okazało się, że może niepotrzebnie się wszyscy denerwowaliśmy, bo jednak była kontrola we wszystkich setach. Z tym, że ten pierwszy przez nas zawalony, poprowadziliśmy 17-10 i pozwoliliśmy dojść przeciwnikowi na jeden punkt na 17-18. No ale potem już opanowaliśmy sytuację i w następnych dwóch setach prowadziliśmy. Jeżeli chodzi o zespół, no nie chciałbym nikogo wyróżniać, te dziewczyny, które grały i te, które nie weszły dzisiaj, to dopiero jest pierwszy mecz, na pewno to się wszystko będzie rozstrzygało później. Każda będzie miała szansę pokazania się, dlatego chyba najbardziej trzeba się cieszyć z wyniku.